Cześć! Witajcie na moim kanale Micha Biegacza, gdzie znajdziecie porady żywieniowe skierowane właśnie do biegaczy. Ja nazywam się Marcelina Paszkowska i na co dzień pracuję jako dietetyk kliniczny i sportowy. I w tym filmie opowiem Wam, rozłożymy tak naprawdę na czynniki pierwsze temat, dlaczego biegam, a nie chudnę. Opowiem, co może być przyczyną i co zrobić, aby skutecznie redukować tkankę tłuszczową i cieszyć się dobrą sylwetką. Także jeżeli temat jest Ci dobrze znany, koniecznie zostań ze mną do końca tego odcinka. Zapraszam. I tutaj przede wszystkim na wstępie zaznaczę, że bieganie jest formą aktywności, która generuje duży wydatek energetyczny, a co za tym idzie, deficyt, który bardzo pomaga pozbać, pozbyć się właśnie tego naszego kochanego ciałka. I tak naprawdę przyczyną braku efektów przeważnie jest to, że najzwyczajniej w świecie my nie mamy deficytu energetycznego w diecie i organizm nie sięga po energię do zapasów, czyli do tkanki tłuszczowej. Oczywiście jest to związane z błędnia, z błędami żywieniowymi i co za tym idzie bardzo często z przeszacowywaniem wydatku energetycznego poniesionego względem treningu. Także przeważnie jeżeli biegamy i właśnie nie możemy zredukować masy ciała, to stan ten wynika z faktu, że po prostu przeszacowywujemy wydatek energetyczny poniesiony na treningu. Bardzo często uważamy, że skoro był trening, no to już możemy sobie pozwolić na więcej. Sięgamy po ukochaną pizzę, słodycze i tym podobne. A co gorsza, jeszcze nawet na drugi dzień po odbytym treningu jemy słodycze, bo wychodzimy z założenia, że wczoraj biegałam, biegałem, no to już tyle spaliłam, że przecież mi się należy. I od razu Wam powiem, że jeżeli liczycie, że Wy będziecie jedli wszystko, co chcecie, będziecie sobie pozwalać, a waga będzie spadała bez większych wyrzeczeń, no to niestety tak to nie działa, no chyba żebyście kręcili naprawdę jakieś bardzo, bardzo duże dystanse, maraton albo i wyższe, no to może wtedy tak, ale w innych przypadkach no to trzeba to mieć pod kontrolą i trzymać w ryzach. I kolejną bardzo ważną kwestią w tym, w tym temacie jest to, że my często korzystamy z kalkulatorów energetycznych dostępnych w, w internecie i naj, najzwyczajniej w świecie źle obliczamy swoje zapotrzebowanie na energię. O tym, jak odpowiednio wyliczyć swoje zapotrzebowanie na energię, opowiadałam w innym swoim filmiku, tam gdzieś wkleję Wam linka, tak że będziecie mogli po prostu do niego wrócić i bardziej zapoznać się z tym tematem. Ale no wiadomo, że jeżeli my źle, błędnie oszacujemy swo-, swoje zapotrzebowanie na energię, no to też też będzie gorzej stworzyć deficyt w diecie, a co, co za tym idzie, po prostu efekty też nie będą takie, jak oczekujemy. Także to jest taka kwestia, nad którą powinniśmy się skupić. No i teraz pytanie, co powinienem zrobić, żeby ten problem rozwiązać? Biegam, a chcę, żeby ta moja masa ciała zaczęła, prawda, spadać, żeby redukcja postępowała. I przede wszystkim należy podejść do tematu z rozwagą i pełną świadomością. Czyli przede wszystkim musisz kontrolować, ile spalasz na treningach oraz musisz wiedzieć, jakie jest, jest Twoje zapotrzebowanie i stworzyć deficyt energetyczny. Pamiętaj o tym, że żeby stracić jeden kilogram tkanki tłuszczowej, musisz stworzyć deficyt energetyczny rzędu siedmiu tysięcy kalorii. To wcale nie jest tak mało. I to, co jesz, też ma ogromne znaczenie. Także to też nie jest dobre postępowanie, żeby sięgać po żywność typu fast food czy junk food. Zwróć też uwagę na to, że dziesięć kilometrów biegu to jest spalone około pięćset sześćset kalorii. Więc jeżeli poza treningiem Ty prowadzisz siedzący tryb życia, to tak naprawdę ten wydatek energetyczny poniesiony względem treningu powinien pójść w deficyt energetyczny i tutaj już bez żadnych czekoladek, pizzy czy pozwalania sobie na więcej. Także Ty musisz po prostu przejąć nad tym kontrolę, mieć świadomość i najlepiej też wbijać sobie gdzieś jakiś program, na przykład Fitatu, co ja jem, żeby mieć po prostu to w ryzach. A jeżeli nie radzisz sobie samemu, to najlepiej skorzystać z pomocy specjalisty, czyli dietetyka sportowego, na przykład mojej. Ja na co dzień pracuję z biegaczami i odchudziłam już sporą część naszej biegowej populacji. Także uwierzcie mi, że jeżeli macie nawyk biegania, no to tak naprawdę część sukcesu już za Wami. Kwestia unormowania diety, no i sukces jest gwarantowany, no bo to tylko i wyłącznie kwestia unormowania właśnie tych aspektów dietetycznych, bo co innego jest w przypadku osób, które mają problem z aktywnością i mobilizacją do ćwiczeń, bo takich podopiecznych też mam. I w takich przypadkach ciężko jest stworzyć deficyt energetyczny w diecie, nawet jeżeli osoba spożywa tysiąc trzysta czy tysiąc czterysta kalorii, jeżeli ilość kroków w ciągu dnia jest cztery czy pięć tysięcy, wtedy efekty są średnie, niesatysfakcjonujące, tak delikatnie mówiąc, no i wtedy, wtedy to już różnie z takimi osobami ten proces redukcji wygląda. Podsumowując, jeżeli biegasz, a nie chudniesz, to najprawdopodobniej nie masz w diecie deficytu energetycznego i przeszacowywujesz wydatek energii poniesiony względem treningów biegowych. Także musisz zacząć to kontrolować, przejąć nad tym kontrolę, mieć pełen obraz sytuacji i pamiętać, że siedem tysięcy kalorii deficytu to jest utrata jednego kilograma tłuszczu. Ponadto nie możesz opierać swojej diety na produktach śmieciowych, bo stan odżywienia również wpływa na proces redukcji masy ciała, no i generalnie na dyspozycję sportową a, i wyniki, ale zakładam, że jeszcze na tym etapie to niekoniecznie jest Twój cel, wszystko jeszcze przed Tobą. E, Także dzisiaj to by było na tyle. Mam nadzieję, że trochę rozjaśniłam ten temat, dlaczego biegam, a nie chudnę, i teraz bardziej po prostu skupisz się nad swoimi treningami, nad swoją dietą, nad tym, co jesz i przy-, przede wszystkim ile jesz, tak żeby właśnie stworzyć deficyt energetyczny w swojej diecie. Jeżeli masz jakieś pytania, to oczywiście pisz tam na dole w komentarzach. Ja oczy-, ja zachęcam również do zaglądania do innych treści, które zamieszczam na tym kanale, subskrypcji kanału oraz obserwowania mnie na Instagramie. Także dzisiaj to by było na tyle. Dzięki i do zobaczenia w kolejnych filmikach. Cześć!